Ogień grecki, starożytna broń nie do ugaszenia. Bizantyjczycy posiadali coś, co przypominało dzisiejszy napalm, substancję, która płonęła nawet na wodzie. Nazywano ją ogniem greckim. Nikt nie zna jej dokładnego składu. Przepis zaginął razem z tajemnicą jej twórcy, Kallinika z Heliopolis. Użycie tej broni morskiej dawało Bizancjum przewagę przez całe stulecia. Do dziś naukowcy próbują odtworzyć jej skład. Bez skutku. Stal damasceńska, metal doskonały. Z tej stali powstawały miecze, które były jednocześnie elastyczne i niezwykle ostre. Legenda mówi, że ostrze z Damaszku mogło przeciąć jedwab w locie, a nawet ostrze innego miecza. Jej tajemnica tkwiła w procesie wytopu i obróbki, który utracono w XVII wieku. Dzisiejsi metalurdzy próbują ją odtworzyć, ale oryginalnego efektu wciąż nikt nie powtórzył. Maszyna antykyterska, komputer sprzed 2000 lat. Znaleziono ją w 1901 roku w wraku statku u wybrzeży Grecji. Dopiero nowoczesne badania wykazały, że to zaawansowany mechanizm do obliczania ruchów planet i zaćmień. Wyprzedzał swoją epokę o całe tysiąclecie. Nie wiemy, kto ją stworzył, ani jak mógł powstać tak skomplikowany mechanizm w czasach, gdy nie istniały nawet zębatki w zegarkach. Cement rzymski, materiał, który się sam naprawiał. Budowle starożytnego Rzymu stoją od tysięcy lat, często w lepszym stanie niż nowoczesne konstrukcje. Sekret tkwił w ich cemencie, który dzięki domieszce wulkanicznego popiołu potrafił się regenerować w kontakcie z wodą. Jego formuła zaginęła po upadku imperium i dopiero niedawno naukowcy zaczęli odkrywać, jak działał. Energia z promienia śmierci Tesli. Nikola Tesla twierdził, że opracował urządzenie zdolne wysyłać skoncentrowaną wiązkę energii na ogromne odległości. Nie chodziło o fantastyczną broń, lecz o system bezprzewodowego przesyłania mocy. Plany zaginęły po jego śmierci, a wiele teorii mówi, że zostały przejęte przez rząd USA. Gdyby rzeczywiście istniały, mogłyby zrewolucjonizować sposób, w jaki dziś korzystamy z energii. Zaginione wynalazki to jak drzwi do alternatywnej wersji historii, świata, w którym technologia i nauka mogły potoczyć się zupełnie inaczej. Który z nich chciałbyś, żeby powrócił? Daj znać w komentarzu, zostaw łapkę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych fascynujących ciekawostek z przeszłości.